Siemanko, witam wszystkich w kolejnym filmie na kanale. Jakiś czas temu wyciekł zwiastun do Spider-Man No Way Home. Mówię jakiś czas temu, bo nie wiem, kiedy oglądasz ten materiał. Także witam wszystkich z przyszłości, z przeszłości i z teraźniejszości. W każdym razie użytkownik, który dostał ten zwiastun, dostał kilka godzin wcześniej opis tego zwiastunu, co się będzie działo. I wraz z tym zwiastunem otrzymał bardzo szczegółowy opis pierwszego aktu filmu, czyli pierwszej godzinki powiedzmy. I za chwilę go usłyszycie, tak więc jest to wasze jedyne i ostatnie ostrzeżenie o spoilerach. Wydaje mi się, że skoro przewidział zwiastun z dokładnością co do sceny, no to ten opis pierwszego aktu jest też prawdopodobny. I nie martwcie się, ja sam nie chcę sobie zaspoilować zakończenia filmu, tak więc ja będę sam unikał różnych spoilerów, różnych wycieków dotyczących zakończenia filmu, także ode mnie też tego nie usłyszycie, nawet przez przypadek, ponieważ sam będę tego omijał. Tak więc przed wami opis pierwszej godziny Spider-Man No Way Home, który uważam, że będzie bardzo zbliżony do tego, co zobaczymy w kinie. Tak więc dajcie mi znać, co o tym sądzicie, jeżeli zostaniecie do końca tego materiału. Tak więc lecimy z Coxem, Charliem Coxem. Chyba się wygadałem. Film zaczyna się dokładnie w momencie, kiedy Far From Home się kończy. Widać Petera Parkera w stroju Spidermana na 33 ulicy, czyli tam, gdzie był podczas sceny po napisach w poprzednim filmie. Skacze w dół i podchodzi do MJ, która jest od razu otoczona przez tłum ludzi, którzy zaczynają ich nagrywać telefonami i różnymi tam urządzeniami. Spider-Man panikuje, łapie MJ i odlatuje w siną dal. Spider-Man i MJ przelatują obok parku Times Square, na którym jest wielka twarz Petera Parkera. Peter Parker oddaje się w ręce policji. Niedługo do niego dołączają MJ, Ned i Flash. Flash jest teraz wielkim fanem Spidermana, ale nienawidził Petera Parkera. Jednak teraz zmienił zdanie i pofarbował swoje włosy na bardzo jasny blond, tak aby wyglądać bardziej komiksowo. Peter Parker nawet celowo pozwala się zakuć w kajdanki, tak aby policjanci czuli się bezpieczniej. I podobny zabieg był w Człowieku ze Stali, gdzie Superman mógłby po prostu tak jakby nitkę przerywał, rozwalić kajdanki, jednak aby publika czuła się bezpieczniej, pozwolił się zakuć w kajdanki. Dokładnie to samo zrobi Peter Parker. Ludzie szybko orientują się, że grupa Mysterio z sfingowała nagranie, na którym Spider-Man zabija Quentina Becka. Peter zostaje oczyszczony ze wszystkich zarzutów, niestety musi żyć ze świadomością, że cały świat wie, że jest Spider-Manem. Peter następnie wraca do szkoły, jednak non-stop ktoś na niego patrzy. Wszyscy próbują się dowiedzieć, jak to jest być Spider-Manem i tak dalej, i tak dalej. Wszystko dzieje się wokół teraz Petera i Peter ma dość. W zwiastunie widzieliśmy pewną scenę, gdzie Peter i MJ siedzą na dachu. I to jest właśnie kolejna scena, która dzieje się w filmie. Peter mówi, że chce zostać na tym dachu do końca świata, a podczas jego monologu MJ trzyma gazetę, w której napisane jest, że Spider-Man hipnotyzuje kobiety, co ma być pokazaniem tego, co będzie działo się później w filmie. Ludzie mają obsesję na punkcie Spidermana i Petera Parkera. Film dzieje się na przestrzeni kilku miesięcy, dlatego widzimy sceny, które dzieją się w lato, jesień, aż do zimy i do Świąt Bożego Narodzenia. Kolejna scena, która była w zwiastunie, dzieje się w Halloween. Peter siedzi w klasie i myśli, co tu ze sobą zrobić. Patrząc na figurkę czarownicy, wpada na pomysł, aby odszukać doktora Strange'a. Leci do Sanctum Sanctorum, które jest teraz pokryte śniegiem, ponieważ Bruce Banner wleciał przez dach i nie wiem, Doktor Strange nie zdołał chyba naprawić dachu czarami. No, nie wiem, o co tu chodzi, no ale może dowiemy się w filmie. Peter pyta doktora Strange'a, czy może cofnąć się w czasie, aby zmienić pewne rzeczy. Jednak doktor Strange mówi, że to by tylko stworzyło większe problemy niż teraz mają. No więc wpadają na pomysł, aby zmienić za pomocą czarów pamięć ludzi dotyczącą Spidermana i jego tożsamości, co jest bardzo mocno powiązane z serią komiksów One More Day. Dalej dostajemy scenę, którą widzieliśmy już w zwiastunie, czyli Strange decyduje się pomóc Peterowi, a Wong mówi, że nie, nie powinieneś tego robić, ponieważ jest to zbyt trudne zaklęcie. Strange mówi, że no dobra, nie zrobię tego i puszcza oczko Peterowi. W kolejnej scenie Wong pakuje swoje manatki i gdzieś wyrusza. Gdzie wyrusza? Do filmu Shang-Chi, aby walczyć z Abominacją. Prawdopodobnie chce zarobić trochę kasy, aby naprawić ten zniszczony przez Bannera dach. Ale to tylko moja opinia. Zobaczymy, jak będzie. No i teraz Heavy Spoilers mówi, że to jest bardzo dziwne, ale Doktor Strange trzyma kubek z napisem Oh, for fuck's sake.
I jeżeli coś takiego zobaczymy w zwiastunie, to będzie oznaczało, że cały ten opis, który teraz słyszycie, jest w 100% legitny, w 100% prawdziwy. Dalej Peter i Strange ruszają do piwnicy Sanctum Sanctorum, aby rzucić czar. Czar nie udaje się, ponieważ Peter Parker przerywa doktorowi Strange'owi pytaniem, czy Ned, MJ i ciocia May mogą dalej pamiętać to, że jest Spider-Manem. No więc Peter Parker, jak wiecie, lubi wszystko psuć. Niekoniecznie specjalnie, ale tak się zawsze dzieje, że tam, gdzie jest Peter, tam są kłopoty. No więc przez to, że przerwał doktorowi Strange'owi, multiversum pękło i przez tą szczelinę przedostali się Sinister Six. No i według przecieków Sinister Six będzie składało się z Zielonego Goblina, doktora Octaviusa, Electro, Jaszczura, Sandmana i Nosorożca. Sinister Six atakuje Nowy Jork, jednak Peter i Doktor Strange wszystkich pojmują, oprócz Zielonego Goblina. Strange wrzuca wszystkich do więzienia, o czym nie wie Peter. No i Zielony Goblin idzie ich odwiedzić. Z opowieści Zielony Goblin dowiaduje się, że ostatnią rzeczą, jaką wszyscy pamiętają, to prezencja Spidermana podczas ich śmierci. Goblin nie może wszystkich uwolnić, ponieważ więzienie są otoczone magią doktora Strange'a. No więc Zielony Goblin idzie do Petera z prośbą o pomoc. Mówi mu, że Peter Parker z ich ziemi zabił ich wszystkich, tak więc jeżeli pozwolą im odejść, to wszyscy jakby umrą tak, jak powinni umrzeć i nie ma żadnej drogi powrotu, żadnej drogi do domu. Czyli to jest tytuł filmu. No więc wiecie, że Peter czuje się z tym super źle, a więc uwalnia, przez przypadek pewnie, ale uwalnia Sinister Six. Doktor Strange próbuje to wszystko odwołać, no ale niestety mu się nie udaje. Po scenie wypchanej CGI do granic możliwości, Strange używa swojej peleryny, aby wyciągnąć z multiversum naszego Toma Hollanda, naszego Petera Parkera. No i wtedy właśnie następuje scena, gdzie Strange wyrzuca astralną formę Petera gdzieś w multiversum. Niestety okazuje się, że jest za późno i Sinister Six uciekają. Ostatnia scena, o której wiemy, to Osborn kradnący reaktor łukowy i ustawiający go gdzieś nad Statuą Wolności, która teraz zamiast pochodni i zamiast książki ma tarczę Kapitana Ameryki, także fajnie będzie to zobaczyć. No i to jest bardzo mocno związane z innymi spoilerami, o których już słyszeliśmy, tak więc wydaje mi się, że to jest kolejne potwierdzenie tego, że ten opis jest prawdziwy. Tak więc to jest cały opis pierwszego aktu filmu. Jak Wam się podoba, dajcie mi znać w komentarzach.
Dodatkowo dowiadujemy się, że scena, w której Peter Parker jest przesłuchiwany, to scena, w której pojawi się Charlie Cox jako Matt Murdock, czyli Daredevil. Nie mogę się doczekać, bo w zwiastunie widzieliśmy taką scenę i scena urwała się w momencie, kiedy Matt Murdock miał wejść i powiedzieć to, co zwykle mówi się w takich sytuacjach. Nic więcej nie mów bez prawnika, czyli mnie, Matta Murdocka. No nie, nie wiem, dobra, nieważne, nie jestem prawnikiem, nie wiem, jak to się mówi. Tak więc dajcie mi znać w komentarzach poniżej, co o tym sądzicie. Hype rośnie z każdą sekundą. <sighs> To będą ciężkie 4 miesiące, ale wytrzymamy, prawda? Jeżeli Wam się podobało i dotrwaliście do tego momentu, to zostawcie łapkę w górę, suba z dzwoneczkiem. Na pewno mi to pomoże. No i Wam, żebyście nie ominęli kolejnych newsów do Spider-Man No Way Home. Na razie. Hej ty, jesteś jeszcze? Zaczekaj. Skoro mam twoją uwagę, to spójrz do góry, gdzie zobaczysz inne ciekawe materiały z kanału. A jeżeli jeszcze to oglądasz, to kliknij przycisk po prawej stronie, aby nie ominąć kolejnych materiałów. No i nie zapomnij odwiedzić sociali. Linki jak zwykle w opisie. Trzymajcie się, na razie.